Kontynuujemy tą piękną, wspaniałą karierę. Po wczorajszym odcinku wywnioskowaliśmy sobie, że wygraliśmy z Realem. Ja, widzowie, też niektóre mecze będę dzisiaj skipniemy sobie dzisiaj La Ligę. To te trzy mecze sobie dzisiaj skipniemy. No bo widzowie, niektóre mecze trzeba skipować, bo albo w sumie nie skipniemy, zobaczymy, dopóki nie będziemy mieli jakiegoś fajnego meczu, to nie będziemy skipować. Bym rozegrał na pewno ten, to z Osasuną zaraz rozegramy. A żeby tak sobie pozostawiać niektóre widzowie, dalej nie poprawiałem twarzy, przepraszam, żeby sobie niektóre mecze, bo chcę dzisiaj zagrać, nie chcę tylko La Ligi, tylko żeby było, żeby coś się działo w tym odcinku, więc na pewno transfer jakiś też może uda nam się zrobić. Tak szczerze, kto by mi się podobał w tej... Chyba nikt, chyba póki co jest git. No to widzę, wygramy z Osasuną, więc co? Widzimy się. Teraz możemy sobie zagrać trzy mecze, bo łącznie mecz będzie cały trwał 5 minut i naprawdę teraz zmieniłem, żebyśmy sobie więcej będziemy grali. Patrzcie, jak już to zasuwa, żebyśmy więcej sobie zagrali, widzę, meczów w filmie. Lamine Yamal, od razu Yamal, Pedri. Pokazali się tutaj zawodnicy. Teraz tutaj Rafinha, dobry strzał. Listopada. Czyli tak można powiedzieć, że w mojej urodziny dla kolegów, bo ja urodziny miałem, widzę, 4 listopada. To tak teraz zejść sobie w te pole karne. Puść, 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 puść. Tutaj widzowie też daily cały czas mamy z Matixem i zresztą. Muszę wstawiać codziennie filmy. Wczoraj mieliście 3. A dzisiaj macie 2. Lamin! Jego zwody, ale naprawdę chodźcie, pokażcie się do gry, no. Teraz Pedrim będę grał tylko. A, to dajmy sobie na full obronę. Pod koniec widzę w tej grze, tak ogólnie dam wam taką radę, że pod koniec w tej grze dawajcie sobie jak... O Jezu! Pod koniec meczu dawajcie sobie full napad, jeśli na przykład macie remis lub przegraną. Czyli dajecie, jak macie na Xboxie, to macie taki przycisk i tam to taki przycisk, taki krzyżyk tam macie i klikacie ten ugórny. A na full napad, a jeśli chcecie na dolny, to dolny na ten napad. Za niedługo będzie tutorial, jak pobrać. To jest duża szansa dla Osasuny na bramkę! No, nie było bramki. A w sumie i tak by nie było, bo był spalony. Szczęsny, chodź, chodź, pokaż się. Pau Cubarsí. Balde.
Rafinha. Rafinha. Robert Lewandowski niestety o włos na spalonym. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Ajajaj. Chyba to się skończy z 0-0. Chyba że jeszcze tutaj coś wejdzie. Rafinha. Rafinha tutaj bardzo ładnie. Chodźcie wszyscy do gry. Rafinha! Obronił bramkarz Osasuny. I tutaj będzie koniec, tutaj będzie 0-0. No widzowie, czas jest krótki. No nie było tutaj jakieś to zacięte spotkanie. Ale dzisiaj sobie zagramy dość dużo meczów. Z 0-0. Jesteśmy już w meczu. Widzowie, stadion się ładnie prezentuje. Teraz w tym meczu dałem szansę. Mam nadzieję, że się wykaże. Ferran Torres, naprawdę bardzo ładny stadion. Torres tutaj do Rafini. Rafinha, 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 gol! 1-0! Upokarza Sevillę Rafinha. Mamy bramkę, cieszy się Wayne Rooney. Tutaj te ładne kontra, przepraszam, Ferrana Torresa i Rafinha uderzył fineską. Kim? Lewandowski z Balde. Balde, Rafinha. Rafinha, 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 ależ pięknie. Rafinha! Aj. Chciałem, już prawie się utrzymałem. No chciałem tam do Torresa, żeby sobie pośmigał na tym skrzydełku. Koundé. Torresik.
Alejandro Balde, Balde rusza z kontrą, Balde. Wycofanie. Koniec pierwszej połowy, mamy widzowie 0-1. Bardzo git nam idzie. A i tutaj ciemno nagle na stadionie się stało. Ferran Torres, ogon jest szybki, a czyli coś mi się wydaje, że może być takim dobrym zmiennikiem czasami za Yamala. Nie! Kolejnego remisu z Sevillą. Gdzie ta piłka do Torresa poszła? Aj, do Rafinha, ale za mocna. Rafinha do Lewandowskiego, Robert Lewandowski. Lewandowski, pokażcie się mu. Uwolnij skrzydła, Balde do Rafini, Rafinha, Rafinha! Jeszcze Ferran Torres. Torres. Co wymyśli Ferran? Torres, dlaczego tam stał? Ale koniec, koniec meczu. Wygrywa FC Barcelona i 0-1 na wyjeździe. I miejmy nadzieję, że też ten mecz wygramy. Już tutaj jesteśmy przygotowani, widzowie. Wystawiłem tutaj mocny skład, bo Liga Mistrzów jest najważniejsza. I musimy tę Ligę Mistrzów wygrywać już od razu. Alejandro Balde. Balde do Lamine Yamala. Yamal. Do Kunde. Kunde do Yamala. Yamal wycofuje do tyłu Marcus Rashford. Rashford do Balde. Balde do Yamala i tutaj chcą wolnąć Ferrana Torresa, który tam jest i czeka tutaj Balde. Balde, znowu rozegranie, teraz z Yamalem. Lamine Yamal, Yamal! Trafi. Balde.
Yamal. I teraz oddanie strzału, to była bomba, ale już koniec pierwszej połowy. Mamy 0-0, już od razu widzę, że rozegramy drugą. To się okaże, czy... No mieliśmy, widzę, dużo okazji w tej pierwszej połowie na oddanie strzału na bramkę, ale no niestety taka jest. Za szybki czas dem. I taki widzę niestety cały czas będzie, bo taki krótki, ponieważ chcemy zagrać dużo meczów. Pau Cubarsí. Jezu, po co ja to w ogóle wybiłem? I ta piłka nie wiadomo gdzie jest. Tutaj teraz bardzo szybki Ferran Torres rusza z kontrą Torres. Torres jest sam. Ferran Torres. Torres. Aj, no jak on wie? Gdybym oddał strzał, to by oczywiście nie wpadło. Rafinha. Pau Cubarsí. Rafinha. I pięknie. Yamal! Yamal! No nie, no ładne wyłożenie jeszcze, ale Yamal obok słupka. Chyba będzie 0-0. Kunde. No, dlaczego jak ja zawsze muszę kopać tako, to albo trafię w przeciwnika, albo w trawę.
Rafinha. No i lewy na spalonym, bo lewy jest niestety, widzowie, czasami... Dobra, damy full atak. Full napad, mówię wam. Bo to może nam dużo pomóc. Szczególnie jak ten czas zapierdziela, w sumie to chyba nam nawet nic nie pomoże. Dobra, dawaj. Ale skąd on wie? Skąd on wie? Ja mam pytanie, skąd on wie? Niestety przegraliśmy już. W sensie nie przegraliśmy, ale zremisowaliśmy, no niestety. Za szybki czas, widzowie, ale ja się nie poddaję, taki cały czas będzie po prostu. Jamal złe, zobaczcie sami, Jamal złe strzały oddawał, więc dzięki za dzisiejszy film, trzymajcie się.